Dzisiaj chcę Wam zaprezentować różę, która zachwycała mnie w ubiegłym sezonie przez bardzo, bardzo długi czas. Kiedy odwiedzałem szkółkę, to zawsze zwracałem uwagę na tą odmianę. To Focus z firmy Noack. Tutaj widzicie ją akurat wtedy, kiedy rozpoczynała kwitnienie. Jak na różę wielkokwiatową jest dość kompaktowa, zwarta, ale fajnie rozrasta się na szerokość. Zachwyca przede wszystkim z daleka widocznymi kwiatami w kolorze takim łososiowym, łososiowo-różowym. Co bardzo ważne, te kwiaty są niesamowicie trwałe i przez bardzo, bardzo długi czas utrzymują się na roślinie. Również zwróćcie uwagę, że jest bardzo dużo jeszcze pąków kwiatowych i to też wydłuża ten czas kwitnienia, dlatego tak długo się nią zachwycałem w szkółce. Tutaj widzicie już ją troszeczkę później, więcej kwiatów jest rozwiniętych i wygląda prawie jak rabatówka. Na dodatek zwróćcie uwagę, jak przepięknie te płatki wyglądają, kiedy światło przez nie od tyłu prześwieca. No, wydają się, że te kwiaty po prostu świecą. Zauroczyła mnie ta odmiana niesamowicie w tym roku. Fajnie, że jest niska, że jest kompaktowa. Lubię takie róże i niezwykle zdrowa. Także po raz kolejny Noack pokazał coś, co mnie zachwyciło. Myślę, że to jest odmiana warta szerszego rozpropagowania. Bardzo ładna.